Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj haul zakupowy dla mężczyzn. Tak, tak, tak. Kolejny odcinek, kolejny haul. Jak wiecie, w poprzednim haulu były moje rzeczy z wyprzedaży, które kupowałam. Zapraszam Was serdecznie również na ten film. I jak Wam na koniec powiedziałam, obiecałam, nagrywam kolejny haul. Tym razem zakupy dla mężczyzn, zakupy dla mojego męża Pawła, tak zwanego Todzia. Co ja Todziowi kupowałam? Kupowałam mu parę koszul, bo on jest takim facetem, który ćwiczy, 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 nosi rozmiar L, nie ćwiczy, nie ćwiczy, nie ćwiczy, nosi rozmiar M. I tak naprawdę w szafie ma same M-ki, same L-ki i tak ma dużo L-ek koszul różnych i jak je zakłada, jednak są za duże, kiedy ma przerwę i nie ćwiczy, od razu spada i no brzydko wygląda, więc mówię, dobra, ja Ci kupię parę koszul, ale na tylu się zatrzymujemy, bo znowu zaczniesz ćwiczyć i znowu będą Ci potrzebne inne koszule. Więc człowiek głupieje, to tak samo jak kobieta, kiedy jest w ciąży, chce fajniej wyglądać i zawsze otwiera tą szafę i mówi tak, nie mam w co się ubrać, bo jestem za gruba. No tak to jest, słuchajcie. Zejdziemy z wagi i też nie mam co się ubrać, bo jeszcze nie wchodzimy do tych naszych malutkich ubrań sprzed ciąży, tylko jeszcze taki przejściowy stan jest i też, Jezu, nie mam co się ubrać, no i to jest najgorsze. I on tak samo, nie ma tak naprawdę żadnych koszul teraz i mówi, no i kurde, nic nie mam, a ja, Doriska, która chodzi na zakupy, pierwsze co właśnie, ja nie wiem jak to jest, że idę na męski dział i patrzę, co tam ciekawego mogę znaleźć dla mojego męża. Także zapraszam serdecznie na film, kochani. Pierwszą koszulę upolowałam w Zarze w Polsce. Jest to taka śliczna koszula, materiał rewelacyjny, biała w granatową, niebieską kratkę. Tutaj na kieszeni ma taką delikatną metkę. I no tak się prezentuje. Te wszystkie koszule, jakie on ma, są to slim fit. On nosi teraz rozmiar, no M-ka, czyli tu 40. No w każdym razie nosi M-ki slim fit. Jak wiecie, Todziu jest tutaj taki trochę barczasty. Ci, co znają Todzia, oglądają DLM, bo już teraz częściej się pojawia w odcinkach i mam nadzieję, że również to Wam się podoba. Chcieliście bardzo zobaczyć Todzia, więc zgodził się i już Todziu jest, jak jest u nas w Irlandii, to jest na kanale. Więc na DLM, na vlogowym kanale jest Todziu i widzieliście go, że on tutaj jest taki barczasty i bardzo wąski w pasie, więc musi nosić koszulę typu slim. Zaraz zresztą zobaczycie, jak on się prezentuje w tej pięknej koszuli. I tak, ta koszula jest tutaj taka, proszę bardzo, tu na dole jest to również taki sam No taka metka, nie metka, nie wiem, takie przeszycie, tasiemka, co tutaj, także fajnie to wygląda. Guziczek tutaj jest granatowy, materiał bardzo fajny. Zara ma bardzo fajne koszule, bardzo mi się podobają. O, jeszcze z tyłu jest ta sama tasiemka wszyta tutaj. Dla faceta koszule bardzo fajne i najlepsze dla mnie koszule teraz są z Zary, z tych sklepów akurat co kupujemy, i z Nexta w Irlandii. Tylko z Nexta zauważyłam, że są dość krótkie. Wystaje. No i za każdym razem mówię koszula, koszula i denerwuje się on też, że co chwila mu bokami wystaje. Także te są troszeczkę dłuższe, zobaczcie. I naprawdę nie wyciągają się, no nie wychodzą mu te koszule, jest naprawdę zadowolony. A teraz zobaczcie, jak prezentuje się ona na Todziu.
Like a lover in a dream, you press your lips to mine. Lay your love on me and lose all sense of time. Give it up, let it go, surrender to the flow, find a way.
I tamta koszula w polskiej Zarze kosztowała 50 zł. Teraz już zakupy w irlandzkiej Zarze. Koszule były po 15,99 i trzy koszule mu jeszcze ekstra kupiłam. Tak, trzy koszule. Jedna jest taka ciemniejsza. Trochę się obawiałam, kiedy brałam tą koszulę. Jak widzicie, ona ma taki delikatny połysk. Czy mu się będzie podobać, ale jednak w takich ciemniejszych również mu fajnie. Ja lubię białe koszule i biała koszula musi być przede wszystkim, nie wiem, dwie albo trzy nawet sztuki, bo biała koszula to jednak taka czystość, wiecie, do wszystkiego, do każdego garnituru, no do wszystkiego pasuje. Nawet do spodenek założyć w lato białą koszulę, no super facet, jak dla mnie wygląda i zwykłe jakieś tam trampki. Także taka koszula to jest kolejna rzecz z Zary. Ten materiał jest troszeczkę grubszy. Nie wiedziałam, że on tak się bardzo świeci. Widzę właśnie w podglądzie, że on się mega świeci. Na żywo aż tak bardzo się nie świeci. Ta krateczka, ten wzorek taki dziwny, taki malutki wzorek. Może takie złudzenie daje. No ale materiał też jest inny. Materiał jest taki masywniejszy, sztywniejszy i również to jest slim fit. Tak, no jest inny. Inny materiał i fajnie właśnie, żeby miał taką inną koszulę. No nie wszystkie takie same, chociaż tak naprawdę większość ma <laughs> takie same. Zobaczcie teraz, jak to się prezentuje w kolejnej koszuli.
Make it slow and deepen all you know. Give it up, let it go. Surrender to the flow in the twilight of your heart. Now we get to take that moment, steal that moment.
Trzecia koszula jest również jasna, w szare, takie szare granatowe kropeczki. Nie widać guzików, także troszeczkę inna, również slim fit. Rękawki, zobaczcie, są guziczki ciemne. O, nie wiem, tam Wam nie pokazałam rękawków, ale tak samo mniej więcej to wszystko wygląda. No jest jaśniutka w takie kropeczki. No to wzięłam ze względu na to, że są schowane guziki, więc taka inna, troszeczkę inny rodzaj koszuli będzie, żeby nie wszystkie były też na jedno kopyto. Więc to jest to. Z tyłu zobaczcie, ona jest slim fit, ale nie jest już zwężana. Widzicie? Zaraz zobaczymy, jak to się w niej prezentuje. Zobaczymy, czy widać różnicę, bo jednak slim fit poprzedni i były wytaliowane, czyli tu były zwężane do dołu, a ta nie. Także zapraszamy już Todzia do przymierzenia kolejnej koszuli.
Create that moment, make that moment in the dead of night. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah.
I ostatnia już koszula, standardowo biała musi być, bo jednak szarzeją, wiecie jak to pod pachami zawsze jest, że żółknie i to no nie da się czasem doprać, więc trzeba wyrzucić i zakupić nową. Tutaj jest Classic Easy Care i ten materiał, słuchajcie, jest tak milutki, to jest inny, bardzo taki, no taki delikatny materiał. Najdelikatniejszy jest chyba ten, a zarazem jest też troszeczkę grubszy. I tak, kołnierzyk taki zwykły, zwyczajnie widać. Ona jest niby elegancka, ale tak naprawdę będzie fajna do zwykłych spodni, bo te guziki są takie żółte i takie, no nie wyglądają tak mega elegancko, ale ona właśnie kupiona była pod tym względem, żeby sobie mógł ją założyć i wyjść tak naprawdę wszędzie. I tak, tutaj są guziki również na rękawkach takie same i ona jest również slim fit, czyli jest tu zwężana również po bokach. No i tak, taka zwykła koszula. Coś tutaj jest napisane. Ta jest najlepsza, mówię Wam, ta jest najfajniejsza koszula w dotyku. Jejku, ciężko już mi trzymać te... Nie ma metki, nie ma nic takiego napisanego. Ciężko mi trzymać ten wieszak bardzo tak w górze już drętwieje mi. Czego nie lubię w Bershce i w Zarze, są te przeokropne metki. Matko Boska, ile tych metek jest. Ja zawsze, jak kupuję coś Lili, albo no Mirce to jeszcze nie mówi, ale kiedy kupuję coś Lili, to mówi, weź te metki mi odetnij. I Todziu tak samo nienawidzi, jak go drapią. Ja czasem zapominam, ale później tak drapie się, drapie się, drapie się. Mówię, co mnie to tak swędzi? No i co? Metka, standardowo. Materiał jest naprawdę taki fajny, no taki inny. On jest taki delikatnie prążkowany. No dobra, koniec mojego gadania. Zobaczmy, jak w tej koszuli prezentuje się Todziu.
Ostatnia rzecz z Zary dla Todzia to jest płaszcz, taki elegancki płaszczyk. Nie ma takiego właśnie płaszcza, już ma swoje lata i mówię, słuchaj, taki płaszcz będzie na lata, jakoś, wiecie co, nie mieliśmy nigdy wesela w zimę tak naprawdę. No jedno może czy dwa i ostatnio właśnie w Sylwestra byliśmy na weselu. I ja mówię, Todziu, ty nie masz co założyć. Zwyczajnie, normalnie nie masz co założyć. Ja mówię, no właśnie. Przydałaby mi się taki płaszczyk, jak ja nie wiem, jak ktoś mówi jesionka, no po prostu coś eleganckiego. No i ja mówię, dobra, jak będę na zakupach, będę zwracać uwagę na taką elegancką kurtkę, płaszczyk dla Ciebie. Byłam, słuchajcie, jedna MK idealna na niego i koszt to był, słuchajcie, no nie wiem, bo tu jest, zobaczcie, tyle już przemetkowanych, ile ona wcześniej kosztowała, a ostatnia cena to było 40,99, 50 euro. Jakie to jest ciężkie, muszę wstać i Wam pokazać. Taki piękny płaszczyk, o, bardziej jak właśnie zacznie świecić, to zobaczycie. On jest tutaj, myślałam, że fajnie jak będzie zapinany aż dotąd, ale jednak te dwa guziki, jakiś tam później, nie wiem, założę sobie szalik albo coś takiego, żeby mu tutaj nie wiało, ale jak się tak zrobi, to fajnie wygląda i jak się wyprostuje i zapnie, również fajnie wygląda. Troszeczkę się zbiera jednak jasne nitki i śmitki na nim. No nie mamy już Randy, bo jakby była Randy, to i ja cię, wszystko by to było biało-czarne, także trzeba mieć tą rolkę do zbierania. No i tak, tutaj są kieszonki, trzeba je rozpruć, a tu nie ma kieszeni. Takie numery? Czy nie, no chyba się rozpruwa, zaraz zobaczymy. Są kieszenie, trzeba to rozpruć wszystko. No tak się tu prezentuje. O, pięknie, pięknie. No jest dość długi. Zaraz zobaczymy na to, jak to wygląda. Sami ocenicie. Z tyłu jest taki. Proszę, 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 proszę. I jest, ojejku, jaki on długi jest. I jest rozcięcie. O, w środku taki piękny. Tu jest kieszonka. Oczywiście też ją trzeba rozerwać. Tak, trzeba porozrywać. Z tej strony też jest kieszonka i też ją trzeba rozerwać. Także dwie kieszonki są po bokach. O, jejku, nie mam siły, żeby trzymać go, bo jest taki ciężki, naprawdę waży trochę. I tutaj na rękawkach są trzy guziczki. To tyle, kochani, mojego pokazywania. Zobaczcie teraz, jak w nim wygląda Todziu.
Like a lover in a dream, you press your lips to mine. Lay your love on me and lose all sense of time. Give it up, let it go, surrender to the flow, find a way.
No i tak, kochani, dajcie znać, jak Wam się podobał <laughs> mój inny taki haul zakupowy dla mężczyzn. Todziu dzielnie spisał się w roli modela. Naprawdę bardzo mi się podoba on w koszuli i ostatnio Lili nawet powiedziała: mamo, ja bym chciała, żeby tatuś nosił krawat. Jak to tatusiowi powiedziałam. Todziu spojrzał się na mnie i mówi: o nie. <laughs> Także tyle było, kochani, na męski haul. Super, że się Todziu zgodził. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!